Tajemnice historii.
It was 1917 when a dazzling image of the Virgin Mary was reportedly witnessed by three children in Portugal.
W 1917 roku w Portugalii trójka dzieci rzekomo ujrzała lśniącą postać Matki Bożej.
She was all light, and she was brighter than the sun.
Cała promieniała, była jaśniejsza niż słońce.
Mary told them three secrets about the future.
Maryja powierzyła im trzy tajemnice o przyszłości.
The first two were revealed decades later, but what was the mysterious third secret?
Dwie ujawniono kilkadziesiąt lat później. Jaka była trzecia?
In that secret, the angel takes his right hand, casts it upon the earth, and says, penance, penance, penance.
Mówi ona o tym, że anioł wyciąga prawą rękę nad ziemią i powtarza słowo pokuta.
Join us for Fatima Secrets Unveiled.
Tajemnice fatimskie ujawnione.
May 13th, 1917.
13 maja 1917 roku.
World War I devastates the globe.
Szaleje pierwsza wojna światowa.
But in the quiet countryside of Fatima, Portugal, three children claim that a strikingly beautiful lady appears to them.
W spokojnej portugalskiej wsi Fatima troje dzieci twierdzi, że ukazuje im się przepiękna pani.
Hovering in the air above the Cova da Iria, she calls herself Our Lady of the Rosary.
Unosi się nad Cova da Iria i mówi o sobie nasza pani różańcowa.
Do not be afraid. I will do you no harm.
Nie bójcie się, nie zrobię wam krzywdy.
I am from heaven.
Jestem z nieba.
She was all light, and she was brighter than the sun.
Cała promieniała, była jaśniejsza niż słońce.
There was something hanging around her neck, a ball, a globe, as well as the rosary she carried in her hand.
Na szyi miała kulę ziemską, a w dłoni różaniec.
If the children are to be believed, it is the Virgin Mary.
Jeśli wierzyć dzieciom, jest to Matka Boża.
She asks the surprised children to pray the rosary every day and implore others to do likewise.
Prosi je, żeby codziennie odmawiały różaniec i błagały o to samo innych.
She promises the Great War will end if mankind obeys her requests for prayer and repentance.
Obiecuje, że wojna się skończy, jeśli ludzkość posłucha prośby o modlitwę i skruchę.
All her messages is as a sweet mother is to her children.
Jest to przesłanie kochającej matki do dzieci.
It's always one of, please come back to my son, and in this way you will attain heaven.
Wróćcie do mojego syna, to zostaniecie zbawieni.
Ghostly appearances of Mary have been reported for centuries.
Doniesienia o ukazywaniu się Matki Bożej są znane od wieków.
But these extraordinary claims have always been shrouded in mystery.
Zawsze otaczała je tajemnica.
There are two theories about apparitions.
Istnieją dwie teorie dotyczące zjaw.
One is that they are an actual entity of a deceased or otherwise supernatural person.
Jedna, że są to faktycznie osoby zmarłe lub nadprzyrodzone istoty, a druga, że są wytworem wyobraźni.
And the skeptical view is that it's a figment of the imagination of some type.
Nearly 400 years before the shepherd children experience or imagine their apparition at Fatima, the Virgin Mary reportedly visited Guadalupe, Mexico.
Blisko 400 lat przed objawieniem bądź złudzeniem w Fatimie, Matka Boża rzekomo odwiedziła Guadalupe w Meksyku. W 1531 roku ukazała się 51-letniemu chłopu Juanowi Diego i kazała mu poprosić biskupa o zbudowanie świątyni.
In 1531, she appeared to 51-year-old peasant Juan Diego and instructed him to ask the bishop to build a shrine in her honor.
He begged her, send someone else, not me.
Diego prosił, żeby posłała inną osobę, a nie jego biednego chłopa.
I'm a poor peasant man. And she said, no, I've picked you.
Odparła, że to jego wybrała, że jest jego matką i o wszystko zadba.
Am I not your mother? Can I not take care of all things for you?
Frightened but obedient, Juan Diego gathered an armful of roses miraculously blooming in December and approached the bishop.
Wystraszony, ale posłuszny Juan Diego zerwał bukiet róż, które zakwitły w grudniu w cudowny sposób, i poszedł do biskupa.
An even more astonishing miracle occurred when the peasant unfolded his cloak.
Jeszcze bardziej zdumiewający cud zdarzył się, kiedy wieśniak rozłożył swój płaszcz.
The image of Mary had been burned into its buff fabric.
Na szorstkim materiale ukazał się wizerunek Maryi.
That's the Only known image of our Blessed Mother that looks like it's painted, but it came directly from heaven.
To jedyny znany wizerunek Maryi, który wygląda jak namalowany, gdy tymczasem pochodzi z nieba.
The image is there at Guadalupe today, and the cloth has not deteriorated.
Do dziś jest w Guadalupe. Płaszcz nie uległ zniszczeniu.
The claim is that the image of Guadalupe is miraculous, that science can't explain it.
Twierdzi się, że wizerunek z Guadalupe jest cudowny, że nauka nie umie wyjaśnić jego pochodzenia.
In fact, the claims that there's no paint, you can actually see in the photographs where the paint is flaked off in places.
Podobno nie namalowano go farbą, tymczasem na zdjęciach widać, że miejscami farba się łuszczy.
It's just ridiculous to suggest that it's a miracle painting.
To śmieszne sugerować, że to cudowny wizerunek.
On March 25, 1858, another celebrated apparition of Mary was supposedly received by 14-year-old Bernadette Soubirous in Lourdes, France.
25 marca 1858 roku Matka Boża rzekomo ukazała się 14-letniej Bernadette Soubirous w Lourdes we Francji.
Directed by the Virgin to drink muddy water in the back of a grotto, the girl was bewildered.
Dziewczynka była zdumiona, kiedy Maria kazała jej napić się mętnej wody z groty.
But she obeyed our Blessed Mother, even though it sounded ridiculous.
Posłuchała Matki Bożej, choć brzmiało to absurdalnie.
Everyone started walking away, ridiculing her, and immediately a miracle started taking place.
Wszyscy wyśmiali dziewczynkę, ale natychmiast zaczęły się tam dziać cuda.
Lourdes has since become a mecca for people seeking miraculous cures.
Lourdes stało się mekką dla spragnionych cudownego uleczenia.
But are such supernatural events really possible?
Ale czy takie nadprzyrodzone wydarzenia są możliwe?
Many people are not convinced.
Wielu powątpiewa.
The sad fact is that the overwhelming majority of people who go to Lourdes are not healed.
Smutne jest to, że przytłaczająca większość z tych, którzy jadą do Lourdes, nie zostaje uzdrowiona.
But the shepherd children are convinced that their apparition is truly the Mother of God.
Dzieci z Fatimy są przekonane, że naprawdę ukazała im się Matka Boża.
Lucia dos Santos, the eldest at 10 years old, is known as a magnetically persuasive child.
Najstarsza, 10-letnia Łucja dos Santos, miała niezwykły dar przekonywania.
Lucia was the leader of the group.
Łucja przewodziła całej trójce.
She's the one who actually conversed with the Virgin Mary.
To ona rozmawiała z Maryją. Była charyzmatycznym dzieckiem z bujną wyobraźnią.
Dramatic, charismatic, imaginative child who could capture the attention of other people.
Umiała przykuć uwagę otoczenia.
Worried they will be beaten for lying, Lucia begs her younger cousins not to tell anyone about the apparition of May 13th.
Łucja boi się, że dostaną lanie za kłamstwo, więc prosi młodszych kuzynów, żeby nikomu nie mówili o widzeniu z 13 maja.
Francisco Marto, 9, a playful tease and practical joker, readily complies.
9-letni Franciszek Marto, rozbrykany żartowniś, chętnie się zgadza, ale jego 7-letnia siostra Hiacynta nie umie dotrzymać tajemnicy i wkrótce cała wioska o wszystkim wie.
But his 7-year-old sister Jacinta is more excitable. She cannot keep her vow of secrecy, and soon the news spreads through the village. Crowds begin to follow the children to the cova on the 13th of every month, hoping to catch a glimpse of Mary for themselves.
13 każdego miesiąca tłumy podążają za dziećmi w nadziei ujrzenia Matki Bożej.
She appeared always at noon, then would be high noon.
Ukazywała się zawsze w samo południe. Za każdym razem rozkładała dłonie, z których wychodziły promienie i spoczywały na dzieciach.
On each of these occasions, she opened her hands. Light would come from the palms of her hands and would fall on the children.
In this sleepy Catholic town, these miracles seem to occur like clockwork.
W sennym katolickim miasteczku te cuda zdarzają się regularnie jak w zegarku.
But beyond Fatima, World War I rages on.
Ale poza Fatimą szaleje pierwsza wojna światowa.
And Portugal falls victim to Europe's first fascist regime.
Portugalia pada ofiarą pierwszego faszystowskiego reżimu w Europie.
This dictatorship orders many nuns and priests arrested.
Dyktatura zarządza aresztowania wielu zakonnic i księży, zamyka się kościoły.
Church doors are nailed shut. In the middle of this atheistic fervor, the tiny village of Fatima is about to become a spiritual center for Catholics.
Wśród tej ateistycznej nagonki Fatima ma się stać duchowym ośrodkiem katolicyzmu.
On the fateful day of June 13th, Mary gives the children a harrowing message.
Pamiętnego dnia, 13 czerwca, Maryja przekazuje dzieciom niepokojącą wiadomość.
Czy chcecie poświęcić siebie Bogu i znosić wszystkie cierpienia, jakie On na was ześle, dla zadośćuczynienia za grzechy, którymi się Go obraża, i dla nawrócenia grzeszników? Zatem wiele wycierpicie, ale łaska boska was pocieszy.
The awestruck children vow to suffer and make sacrifices in order that sinners may be saved.
Oniemiałe z wrażenia dzieci ślubują, że będą cierpieć i ponosić ofiary, żeby ratować grzeszników.
As the emotional Jacinta sobs, Mary reveals three terrifying prophecies that will one day shake the world.
Jacynta szlocha, tymczasem Matka Boża ujawnia trzy tajemnice, które kiedyś wstrząsną światem.
The moment they learn of the secrets, a marked change occurs in these once light-hearted children.
Poznawszy te tajemnice, rozbrykane dzieci doznają przemiany. Zwykle gadatliwa Hiacynta staje się cicha i zamknięta w sobie.
Normally talkative, Jacinta becomes quiet and withdrawn. Francisco spends hours in prayer, and Lucia suddenly transforms into a pensive young woman.
Franciszek spędza godziny na modlitwie, a Łucja nagle zamienia się w zamyśloną młodą kobietę.
All three grow preoccupied with self-infliction of physical pain to atone for the sins of humanity.
Cała trójka gorliwie zadaje sobie fizyczny ból, żeby odkupić winy ludzkości.
They found a cord, a rough cord, and they cut it in three parts, and they tied it around their waist, each of them.
Znaleźli szorstki sznur, pocięli go na trzy części i każde przewiązało się nim w pasie.
And when Jacinta put it on, she cried. And Lucy said, if it hurts you so much, don't wear it.
Hiacynta płakała.
She said, no, I want to wear it.
Łucja powiedziała, że może nie zakładać sznura, ale Hiacynta chciała go nosić dla nawrócenia
I want to offer the sacrifice that converts the sinners.
Forbidden by Mary to tell anyone about these secrets, the children cling to each other more closely than ever.
grzeszników. Ponieważ Maryja nie pozwala im wyjawić tajemnic, dzieci bardzo zżywają się ze sobą.
Together, they brood over the first secret, a dreadful vision of hell.
Wspólnie rozmyślają nad pierwszą tajemnicą, okropną wizją piekła.
When Our Lady revealed hell to the children, she put down her hand, and when she did, the earth was opened up.
Matka Boża pokazała dzieciom piekło. Opuściła dłoń i ziemia się otworzyła. Widać było morze ognia, a w nim potworne zwierzęta i ludzi, których przypalano rozżarzonym węglem.
There was a sea of fire and these disgusting looking animals and people that were singed like coal. Our Blessed Mother, after this, consoled them, telling them that they would go to heaven just so they wouldn't die of fear.
Matka Boska pocieszyła dzieci, że pójdą do nieba, żeby nie umarły ze strachu.
Lucia, Francisco, and Jacinta also find comfort remembering the peaceful images of Mary passed down through the centuries.
Łucja, Franciszek i Hiacynta znajdują też pocieszenie w kojących obrazach Maryi przekazanych przez minione pokolenia.
Mary is approachable.
Maryja jest osiągalna, Bóg zawsze jest trochę daleki i trochę się go boimy, ale Maryja jest matką i możemy się do niej zwrócić, zwłaszcza w potrzebie.
God is always a little bit distant. I think we're all a little bit afraid of God. But Mary is a mother, and we can all turn to her, especially in time of need.
Soon, however, a doubting world will turn its eyes on the village of Fatima, and on 10-year-old Lucia in particular.
Wkrótce jednak powątpiewający świat zwróci uwagę na Fatimę, a zwłaszcza na dziesięcioletnią Łucję.
What are the other visions of Fatima?
Czy złowieszcze tajemnice z Fatimy są naprawdę przepowiedniami Maryi, czy wytworem dziecięcej wyobraźni?
Are these dire secrets really prophecies of Mary, or the product of childish imagination?
Niektórzy sądzą, że Łucja fantazjowała.
When we continue, some believe shadows of fantasy haunt Lucia's mind and her past.
Lucia grew up in a church that valued supernatural experiences, that was not skeptical of them, but in fact fostered them.
Łucja dorastała w kościele, który cenił doznania nadprzyrodzone, który nie był wobec nich sceptyczny, nawet je rozbudzał.
News of the Virgin Mary's appearance before three shepherd children on May 13, 1917, travels quickly throughout Portugal.
Wieść o trójce pastuszków, którym 13 maja 1917 roku ukazała się Matka Boża, szybko obiega Portugalię.
Soon after, thousands of pilgrims follow the young visionaries to the legendary cove every month, despite threats of violence from the new fascist, atheistic government.
Wkrótce tysiące pielgrzymów co miesiąc towarzyszą młodym wizjonerom, mimo gróźb ze strony nowego, faszystowskiego i ateistycznego rządu.
On the morning of August 13th of that year, attempting to curb the people's growing enthusiasm about Fatima, the mayor of the town of Ourém kidnaps Lucia, Francisco, and Jacinta and
Rankiem 13 sierpnia burmistrz miasta Orem, próbując stłumić rosnący entuzjazm, porywa Łucję, Franciszka i Hiacyntę i zamyka ich w areszcie.